Siemanko, z tej strony Szymon Mprime.
I dzisiaj gościnnie też Daria. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie, jak będziemy budować podziemny, potajemny basen. No więc dalej, Szymon, zaczynaj.
No, musimy wybudować dziurę, taką głęboką.
Ej, ale nie tak, tak żeby tego nie było widać. No i teraz złazimy w dół. No tam teraz buduj. No, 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 kop, kop tam w dół teraz.
No właśnie wiem.
No, jeszcze, jeszcze.
O, już jest woda. Woda jest.
A wody to będzie dużo, ale nie musimy się przekopać głębiej. Zrobimy taką długą, długą drabinę.
O nie.
Jak ktoś wejdzie do domu, żeby nie widział od razu, że tam jest basen, nie? To ma być taki surprise.
Ale jak mamy go zrobić, jak tam będzie widać, że jest dziura?
No ale to co, nie każdy będzie wiedział, że od razu jest tam basen, nie? Zrobimy taki głęboki. A przekop się tam w bok jeszcze.
Dobra.
Przekopuj się w bok, bo to musi być takie duże, no.
Bo ja już prawie nic nie widzę.
O właśnie, o to chodzi, niech tam woda leci.
Muszę torcie sobie coś do oświetlenia sobie zrobić. O tu.
Okej. Robimy jeszcze większy? Dawaj, co tam? Ej, no dobrze ci to idzie. Może u nas w domu też taki basen wybudujemy, co?
No na bank.
<laughs>
No.
Jedziesz, jedziesz, tak.
Szybko.
Dawaj, dawaj. Robimy jeszcze większy.
O Jezus.
Jeszcze większą dziurę.
Jak mam większą dziurę zrobić?
Dobra, a wróćcie teraz i pokażę, jaki tam mamy w ogóle, jak to wygląda. O, super, elegancko. Tylko musimy to zrobić szersze trochę, wiesz, bo to jest takie za wąskie chyba mi się wydaje. Teraz jedź w bok, w bok. No, rozbudowujemy to.
Bok. A ja nic... O. Nie, inaczej gdzieś musi być indziej.
A, bo ty pochodnie tu stawiasz, tak? Żeby było widać.
No.
No.
Pochodnie, żeby było widać.
No, bo trochę za ciemno było, okej. A zróbmy taki może prostokąt bardziej. Okej, teraz idź w tamtą stronę, no. Dobra, dobrze. A pokaż, jak to wygląda od drugiej strony. Jakie to jest duże. No i tutaj właśnie tą ścianę całą musimy zburzyć.
Takie będzie.
No tą, dawaj, dawaj.
No, jest gotowa.
Okej, i tutaj teraz tą. Tą też trzeba całą zburzyć do końca.
Ale właśnie to muszę.
No i dobrze, tam do samego końca zburzymy. I tu będzie wielki basen, będziemy się kąpać w basenie.
Ej, ale woda stąd leci.
No, bo trochę naleciało. A weź zapal tam pochodnie jeszcze, co? Niech będzie jasno. Zrobimy sobie nastrój. Elegancko.
Musimy jeszcze jedno to zrobić.
Dobrze.
No jest gotowe prawie. To muszę zniszczyć. Hopa, hopa.
Hopa, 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 hopa i zaraz będzie gotowy basen podziemny, tajny. Ktoś do nas przyjdzie, nie będzie wiedział, że tam jest basen.
O! I git.
I git.
Musimy tylko tutaj...
Ale tu jeszcze pochodnie jakieś chyba, co?
No może, ale najpierw białym czymś.
A te ścianki chyba by musielibyśmy... No właśnie, czymś takim ładnym, nie? Żeby to było w równym kolorze.
No. Ale to długo.
Dasz radę.
I...
I Szymon Mprime dzisiaj buduje nam basen podziemny.
Oj.
Białe ścianki, niebieska woda, będzie super.
Albo może mogą być niebieskie jeszcze.
Nie, białe będą lepsze.
Oj.
Ej, no ale po co to usuwasz? No właśnie, jedziesz, jedziesz, Szymon.
Jezu.
<laughs>
A podłogę też chyba. Na biało.
Jak chcesz. A w sumie, a masz, możemy niebieską zrobić podłogę?
Ta.
No, to zrobimy niebieską.
Zobaczcie, czy mam takie materiały.
Będzie bardzo niebieska woda wtedy, będzie fajnie wyglądać.
Zobaczcie, czy mam takie materiały, bo ja nie wiem, czy mam wcale.
Coś tu się znajdzie chyba, co?
Chyba mam już. Nie. To nie.
To jest taki... Nie, ten nie pasuje.
Ten taki bardziej...
A taki jasny, niebieski, nie tam do góry coś było? Wyżej, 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 wyżej.
Jaki?
O, tutaj, o, właśnie tu któryś z tych niebieskich. O, ten będzie fajny, no.
O.
O, ten będzie super.
No.
I do tego jak puścimy wodę, to będzie świetnie wyglądać. Dobra, postaw
Wiaderko muszę sobie uszykować z wodą.
Ej, ty najpierw to sobie zbuduj te ścianki, a nie mi tutaj już wiaderka z wodą będziesz szykował.
No po prostu szykuję.
Dalej budujemy te ścianki białe.
Dobra, już buduję.
No. Okej, tu trzeba zburzyć. Elegancko, idzie ci to szybciutko, widzę.
Oj, muszę zniszczyć torcza.
Ej, ale się ciemno zrobiło, zapal tą pochodnię.
No musiałem.
No, teraz jest elegancko.
Oj.
Oj, coś poszło nie tak. <laughs>
Tutaj, o, tu już muszę się... Hopa. Oj.
Nie no, Szymon, musimy zrobić taki basen w domu.
No, ja zerwać.
<laughs>
Tu już zrobię.
Ależ słyszę już ten szum tej wody, ale fajnie będzie się tam wykąpać, co?
No. Na. Uj. O. Hopa. Hopa. Już.
No hopa, hopa i dalej, no buduj, buduj.
Szybko. No nie mogę szybciej. Wiesz, mama, jak ciężko w wodzie budować podłogę.
Dobra, nie no, podłogę zaraz dokończymy. Tam jeszcze masz ścianki, no tutaj jeszcze.
Ano.
Tam biało, no.
Hopa, hopa. Hopa, hopa. A jak będzie góra?
No. Górę już zostawimy chyba taką jak jest, no. Na razie, nie, nie, góry już nie ruszaj. Zrobimy te ścianki do końca białe. Tu jeszcze ci zostało, no, tutaj jeszcze zrób. Będzie ładnie.
A drabinkę jak zrobimy?
A zaraz, spokojnie,
Jak w wodzie to będzie ta drabinka.
No a co, no do basenu też zawsze drabinka wchodzi do wody. A jak chcesz wejść do basenu? Po drabince się wchodzi, nie?
Ale nie da się w wodzie postawić drabinki w Minecrafcie.
Dobra, zobaczymy. Ty tutaj na razie buduj.
Dobra.
Tu jeszcze ścianka jedna, no.
Tu.
Tu, okej.
Dobra. I teraz
Dobra, mamy to. No to teraz podłogę na niebiesko i wlewamy wodę.
długo trochę mi to zajmie. Najpierw sobie...
To usuń całą podłogę i dopiero będziemy robić na niebiesko.
No. A nie tak robię. Oj.
Ej, no miałeś najpierw całą usunąć.
Ale tam mi się rozwaliła dziura.
Dobra, dobra, dalej usuwaj. Bo ja już chcę tą wodę wpuścić.
Jaką wodę?
No wodę chcę tu wpuścić do całego basenu.
No to ty sama sobie zrób. To jest tak ciężko, a nie.
Dobra, jedziemy, jedziemy. I zaraz będzie cała podłoga na niebiesko zrobiona i będziemy wpuszczać wodę.
No, ale trochę mi to zajmie jeszcze, bo tam jeszcze w wodzie jest.
Dasz radę. O, no dobra, spoko, ale już jesteśmy prawie przy końcówce.
Tutaj.
Dobra, teraz jeszcze tutaj zrób. Ej, ta woda nam się tu chyba nie przeleje, co? Okej, dobra, dawaj, dawaj.
Nie, bo mam wiaderko.
Ale co, my będziemy wiaderkiem wodę tu wlewać?
Ta?
Ja, to ile to potrwa?
No pa.
Aha, okej, dobra. Zrób tą podłogę do końca na niebiesko.
Opa. Ale musi to wszystko być równiutko.
No ja wiem.
A to, żeby było równo, to trzeba długo tak robić.
Dobra, najpierw usuń wszystkie te klocki, a później dopiero zrób niebieskie.
No dobra.
No, wszystko będzie tak szybciej.
Jakie klocki.
Nie, no dobrze, no dobrze, wracaj. No tutaj tą podłogę, no. Dawaj, dawaj. Dobra, usuń wszystkie i dopiero będziemy zaraz na niebiesko robić, no. Jeszcze ten i ten i jest.
O ja, ale ciężko.
No to też usuń, to też zrobimy na niebiesko, niech będzie już ładnie wszystko, no.
Oj. O.
No i ostatni i teraz na niebiesko jedziesz do końca.
I ostatni. A tu może będzie taki masaż.
Ty już nie wymyślaj, co? Wlejmy tą wodę.
Bo nie ciężko tam podpłynąć. Dobra, jest gotowe.
No i elegancko i basen skończony. No to wlewaj wodę teraz, dawaj.
A, tam muszę podejść.
Tylko żeby cię nie zalało, nie? To tak, wiesz, do tych pochodni, nie? Żeby sobie pływać i żeby ten...
Do tych pochodni.
No nie, no już tyle starczy chyba. Tu do końca po prostu nalej tą wodę. O, właśnie tak, elegancko.
Ale musi być równiutko to wszystko.
Widzisz?
No.
Nie musi być równo, właśnie tak fajnie. Takie fale są. Jak nad morzem. Będziemy się czuć jak nad morzem, jak będziemy pływać w basenie.
O, już jest równo nawet.
<laughs> Dobra, a pokaż teraz, wyjdź z tego i zobaczymy, jak to wygląda, jak się wchodzi do basenu.
Dobra.
No to teraz musimy tu jakąś drabinkę zrobić, nie?
Nie, można płynąć jeszcze wodą przecież. Oj. Oni nie da się wyjść.
Mhm. No to drabinkę trzeba zrobić.
Oj.
No drabinka. Gdzie są te drabinki? Mam. O, da się w wodzie. Myślę, że nie da.
Wszystko się da, jak się chce.
Ej, tu nie leci woda. Ej, tutaj już nie leci stąd woda tam.
No, zrób do końca. Mamy podwójną drabinkę do basenu.
Opa. Tutaj by mógł jeszcze zrobić na biało. No.
No i elegancko, już prawie jesteśmy przy końcówce.
Uj.
No i super.
A tutaj się nie ma wody nawet.
A możesz tutaj nalać?
No.
No to nalej wodę.
Chyba. No mogę.
No i drabinki są zanurzone w wodzie, no i super. No i elegancko i mamy to.
Tutaj trochę muszę podlać. No i co? Koniec tego odcinka.
No i właściwie kończymy odcinek. Mieliście w odcinku nagrane, jak można zbudować potajemny basen. No i zapraszamy Was na nasz kanał Szymon Mprime i na kolejne odcinki. Na pewno wymyślimy coś ciekawego, co?
No.
<laughs> No to do zobaczenia. Pozdrawiamy, hej!